Witam kochane raczki na kanale Zakręcona Pozytywnie. Już się rwo karty. Zobaczymy, co u naszych raczków słychać. Co oni kombinują, zamierzają, planują. Czytanie oczywiście jest ogólne, także ulala, raczki, złą energię, tu dużo złej energii widzę. Zmieńcie w tym tygodniu podejście, bo po prostu strasznie dużo złej energii ja tu u Was, raczki, widzę. Opóźnienie. Będziecie mieli jakieś konflikty, problem z pieniędzmi. Życie uczuciowe, koniec romansu, nowy romans, nowy związek. Z romansem związek, proszę bardzo. Ryzyko, ostrzeżenie, porażka lub sukces. Zależy od Was, czy wybierzecie kolejny romans, czy wybierzecie po prostu już poważny związek, stabilny. Fachowa pomoc dzielnego fachowca. Na tę osobę to uważajcie, bo będzie Wam źle doradzać. Po prostu władujecie się w kłopoty, jak będziecie chcieli od niej odejść, to będzie Wam po prostu będzie dla Was niemiła i tak dalej. Poprawa finansowa, zapowiada się awans, podwyżka, koniec problemów z finansami. Uczucie, przejściowe problemy. W uczuciach będziecie mieli przejściowe problemy, ale się rozwiążą. Jakieś nieporozumienia. Zaufana osoba, spotkanie przypadkiem, złożenie ciekawej propozycji. Możliwe dostaniecie jakąś pracę od tej osoby, propozycję, może jakąś znajomość nawiążecie, światło w tunelu, czyli wyjdziecie na prosto, jeżeli się posłuchacie tych rad i nie będziecie się poddawać, bo możecie wyjść na prosto, bo jest światełko w tunelu, jakaś ważna wiadomość. Dostaniecie w tym tygodniu ważną wiadomość lub następnym, lub jakimś innym. Podejście do decyzji będziecie musieli zmienić w swoim życiu lub zmienicie. Zmiana życiowa, kłopot, bo inaczej będą kłopoty. Widzicie? I małżeństwo jakieś. Otrzymanie kolejnej, zobaczcie, wiadomości, kochanki. Jeżeli jesteście singlami, zgoda. Jeżeli jesteście w związku, w małżeństwie, żadnych kochanków. Niewierność szanowania, inwestycje, zazdrosna osoba, proszę bardzo. Wyjście z poważnych problemów finansowych, ostrzeżenie zmiany, ostrożności, działania, myślenia. Sukcesy, pomyślność, szczęście, nowe znajomości, cisza, spokój, miłość, dobro, możliwość romansu, ułożenie się spraw. Proszę bardzo. Czyli wychodzicie powoli na prosto. Raczki. Wydarzenia, jakieś wydarzenia się, przełomy, zmiany jakieś się pojawią w waszym na pewno życiu. Zmiana poprawy finansów na dobre. Ostrzeżenie, problemy. Musicie w tym tygodniu, kochani, lub następnym, lub jakim innym zadbać o swoje zdrowie, ponieważ ta karta mówi, że macie problemy zdrowotne lub możecie jakieś mieć małe, które trzeba będzie zadbać, bo zdrowie jest na pierwszym miejscu. Dobra, kochani, dziękuję Wam za oglądanie filmiku. Życzę Wam miłego dnia oraz żeby Wam się pospełniały wszystkie marzenia, jakie tam macie. Także do zobaczenia.